Dobra, słuchaj ta. Ruszamy. Mam kapkę wcześniej. Korek jest. Mały koreczek jest na Chwarznieńskiej tutaj na tym odcinku, że tak powiem, remontowanym. Na leśniczówkę jedziemy. Przejazd techniczny. Dzięki. Przejazd techniczny z linii sto czterdzieści jeden na sto dziewięćdziesiąt dwa. Kiedyś pod takim filmem właśnie jak teraz jedziemy, oczywiście padło pytanie, co to za linia. Nie wiem, czy ktoś nie ogląda, tylko po prostu od razu pyta. Za każdym razem staram się mówić, co robię, gdzie jadę, jak jadę, czym jadę. A tu pytanie, co to za linia? Linia. Linia prosta.
Pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dwa do
Ileś lat człowiek kręci, nagrywa, coś tam stara się tłumaczyć, gdzie nie gdzie, ale dalej przychodzą jacyś nowi i zadają te same pytania, bo po co przeskrolować sobie i tak dalej. A zresztą, co ja tu będę szczępił ryja, zobaczcie. A był krótszy koreczek, no już się wydłużył. Hodowlaną nie przejedziemy, bo jest zamknięty.
pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dwa do dziewięćset trzynaście.
Chyba że tam coś chwilowo, jakiś tam widzę kogut, więc może to tam akurat blokuje jakoś, jakiś, jakaś maszyna budowlana.
Dobry, ja bym prosiła, żeby pan pominął szeroką i zawrócił harcerską, dobra?
Chociaż nie wiem, no zdążymy albo nie zdążymy. Mamy piętnaście, szesnaście, siedemnaście minut teoretycznie.
Wtedy tam przy domu marynarza i Ogrodzickiego.
Powinniśmy zdążyć. Ostatnio jak tu miałem sto czterdzieści, fakt to było chyba po południu. No to tam minus dziesięć ogólnie na dworcu już, nie? No nawet nie. Nawet nie minus dziesięć. No było minus siedem, ale jechałem za... Jechałem za jakimś wozem, przez którego złapałem opóźnienie, bo mu się, nie wiem, nie spieszyło, czy... Nie wiem. Czasem tak jest, że za kimś się jedzie i ten ktoś naprawdę... No ciężko się jedzie. A tu zobaczcie, w prawo nie skręcimy, bo jest rozkopane.
Także tak jak obiecali w czerwcu, tak oddali w czerwcu przejezdność. Ale co z tego, jak korkuje się na dole.
dwadzieścia trzydzieści osiem do dziewięćset trzynaście.
Bo zwężenie, bo światła, bo coś tam jeszcze i tak dalej, i tak dalej.
Dobra, pomijamy Legionów, dobra? Harcerską siedem pożaruję.
Co? Coś się dzieje na Legionów?
W ogóle na Legionów nie wjeżdżać?
Tamtędy jeździmy dziś. No ciekawe. Ciekawa sytuacja. Trzeba słuchać radia. Nie tego, tylko radio. Telefon.
dwadzieścia trzydzieści osiem do dziewięćset trzynaście.
Co oni tam mają do powiedzenia. Także niestety, no tutaj wakacje nie obowiązują i urlopy. <laughs> Dziewiąta godzina, tutaj jest korek. No niestety, to jest jedyny zjazd tutaj na z obwodnicy na Witomino, Wzgórze. Co tam jeszcze? Redłowo. Jest taki jest, dawno powinna być obwodnica. No ale dawno jej nie ma. Tu jest tak troszkę jak w Gdańsku przed dziesięcioma laty, jak Słowackiego stara jeszcze była, nie było wyklętych, tej Alei Żołnierzy Wyklętych, czy Kartuska, nie było od Armii Krajowej dociągniętej. A tutaj oczywiście do tyłu. Ładnych parę lat. Co zrobić? Miejmy, waka- Miejmy nadzieję, że po wakacjach już tu skończą, bo będzie Kongo. No idzie to jakoś idzie, ale coś skręca, tak jak to Dobra, co to? Open Air się zaczyna, nie? Jutro już chyba jakieś tam pierwsze wozy będą krążyły. Dzisiaj mamy poniedziałek, pierwszy, w środę się zaczyna. Środa, czwartek, piątek, sobota. Ja nie biorę w tym udziału. Nie ma co tam się szarpać. Ale widziałem, że główna, główna trasa to będzie przez Wiśniewskiego, Estakada Kwiatkowskiego, Kwiatkowskiego do góry, Pułkownika Dąbka i Zielona. To tylko taki wariant jeszcze tam yy, drugi, jak gdyby przez, przez właśnie Druga, Śmidowicza Nasypowa. No to jest trochę gorszy, bo, bo tam trochę kręcenia, pewnie korki jakieś będą, wiadomo.
Więc wszystko pociśnie, a tym bardziej, że jest buspas na, na, na Wiśniewskiego, na Kwiatkowskiego. Więc to chyba troszkę jednak lepiej. No zobaczymy, kto tam będzie jeździć, jak tam będzie jeździć, co będzie i tak dalej, i tak dalej. Czy coś tam, czy dużo komunalnych. Wiadomo, że będą wozy z P K A, ale to będą raczej dzierżawy. Kierowcy będą gdzieś tam pewnie z P K S-u. Gryf, Gryf i P K S najwięcej chyba wystawia.
pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dwa do zero dziewięć.
Ale raczej nie spodziewam się jakichś ciekawostek, no przynajmniej nic o tym nikt nie pisze.
Tak?
Jakichś tam zabytkowych cudów.
Tylko przed skrzyżowaniem z Legionów proszę ludzi do siebie zawołać, tak? Bo to jest sytuacja awaryjna, nie stoi tam felga. Nie wiadomo, ile jeszcze to potrwa, także nie stawiamy przystanku, ale proszę ludzi zawołać, żeby do pana podeszli, żeby nikogo nie zostawić w Syrokomli. Dobrze.
Mhm. Syrokomli, ale ciekawe. A nie, czekajcie, czekajcie, bo Legionów to jest ta, co tak idzie. A Redłowska do góry, dobra, Redłowska, ale my skręcamy potem w Legionów, a Syrokomli, nie wiem, to może ta za skrzyżowaniem z Kopernika. No zobaczymy, na razie nic tu nie mówią o linii sto dziewięćdziesiąt dwa, więc... No i tu jest zajebisty koreczek. W tę stronę też. Wszystko z leśniczówki. Ile tam ludzi musi mieszkać. Czy taki korek? No to też z hodowlanej jeżdżą właśnie tędy. Bo inaczej nie da rady. Nie mają innej trasy. I jeżdżą tędy. No mamy czasy takie tam w miarę dosyć długie, po dwadzieścia parę minut. No, ale to wszystko moja przerwa, nie? Wszystko to jest moja przerwa. Także fajnie, fajnie, fajnie. Zobaczcie, kurwa, ja pierdolę. Tak to jest. A jak nie to, to tam. Tak to się ciągnie wszystko. Jedno sto pięćdziesiąt, no nie, tamten zjazd. Zajebyście. A ja wyjechałem szybciej i jestem... I jestem...
Maleńka, nie ściskaj tych zakrętów na serpentynie, tak.
I jestem o czasie. I jestem o czasie. Wyjechałem pięć minut szybciej.
No nic, jakoś trzeba to przeżyć. Gdzieś się może trafi małe opóźnienie, to zdążę chociaż sobie zjeść jak człowiek. No ale tak polepszone jest. Także narzekania, ciąg dalszy. <laughs> Jak tu nie narzekać, kuźwa. Jak tu takie jaja. Jak berety. Jajca jak berety. Dalej, dalej, podjedź. W połowie, kuźwa, stanąłeś. No, tam ci się wyrobią. Muszą. No i dobra, słuchaj to. Będziemy walczyć. Przed nami, jak widzieliście, walka. No jak ten film jest wrzucony, pewnie już jest, nie wiem, może nie tyle po, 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 po wszystkim, ale... A, no i jeszcze mamy dwie minuty wyrównawcze na tym Redłowie, na płycie redłowskiej. A, to to, a czterdzieści pięć, no to mamy piętnaście. dwadzieścia siedem minut za każdym kółkiem mamy przerwy także. No ale tu widzicie, trochę będzie zabrane. No niestety nie mam na to wpływu, a szkoda. Wielka szkoda. Teraz jadę przez normalnie, a wracam raz, dwa, trzy, cztery, pięć kółek. Na płytę jadę normalnie, podstawowym wariantem. Powroty wszystkie mam przez stadion P K M. A szóste kółko robię w jedną, w drugą stronę przez stadion P K M. I jak będę kończył pracę, to jadę przez stadion P K M. Dobra, a to już samo ustawia i przestawia. Dobra, na razie.